Chłopiec wszedł do sklepu, wybrał zwykłe mydło i poprosił właściciela, aby je zapakował. To dla mojej mamy, powiedział z dumą. Sprzedawca spojrzał z politowaniem na młodego klienta i czując współczucie, chciał mu pomóc. Pomyślał, że mógłby owinąć razem z mydłem jakiś bardziej znaczący przedmiot. Chłopiec, dostrzegając niezdecydowanie sprzedawcy, sięgnął do kieszeni, wyjął monety, które miał i położył je na ladzie. Sprzedawca wspomniał swoją mamę. Byli biedni i wiele razy w dzieciństwie chciał także coś podarować mamie. Kiedy dostał pracę, niestety już odeszła z tego świata. Zniecierpliwiony chłopiec zapytał: Proszę pana, czy czegoś brakuje? Nie, po prostu nagle wróciły wspomnienia. Przypomniałem sobie moją matkę. Umarła, kiedy byłem jeszcze bardzo młody. Zawsze chciałem dać jej prezent, ale jako bezrobotny nigdy nie udało mi się nic kupić. Chłopiec spontanicznie zapytał: Nawet mydła? Mężczyzna zamilkł. Owinął proste mydło w najlepszy papier, jaki miał w sklepie. Położył na nim piękną kolorowaną wstążkę i pożegnał się z chłopcem, bez komentarza. Sam zaczął myśleć. Dlaczego nigdy nie przyszło mu do głowy, żeby dać matce coś małego i prostego? Zawsze myślał, że prezent musi być czymś znaczącym. Poruszony zrozumiał, że tego dnia otrzymał wielką i piękną lekcję. Wraz z mydłem towarzyszyło mu coś znacznie ważniejszego. Jego miłość. Ponieważ prezent nie ma znaczenia, ale miłość, z którą jest ofiarowany.